Witam bardzo serdecznie. Ja nazywam się Tymoteusz Frączek i dzisiaj wybieram się na bardzo ciężką, skomplikowaną i niebezpieczną wyprawę. Udaję się zaś na spacer nad Solinę. Wyruszam z Łańcuta, czyli jest to lekko ponad 100 kilometrów. Jednakże nie wyruszam na tą wyprawę sam. Nie, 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 nie. Wyruszam z osobą bardzo mi bliską, bardzo mi zaufaną. Taką osobą, która wiem, że nie porzuci mnie, gdy zaatakuje nas niedźwiedź. Chyba. Jest to Bartuś.
No dzień dobry. Wstałem. Ktoś idzie. Nie.
Tak! Nie wiem, czy wspominałem, mamy 3 dni na przejście tej trasy 100-kilometrowej z Łańcuta nad Solinę, ponieważ Bartuś czwartego dnia ma pracę. Zaraz do niego podjadę pod dom i stamtąd wyruszymy. Plan jest taki, iż nie ma planu. Dojechałem. Idzie. Dlaczego ty masz taki mały plecak w porównaniu do mnie?
Jaki mały? To jest mały? Czekaj, jeszcze się wracam, bo po kalimatę idę. No zapomniałem wziąć.
Czyli to jest... On nie ma miejsca w tym. Jesteśmy ugotowani, drodzy państwo.
Mapy. Dzień dobry.
Jesteś gotowy, Bartuś?
Nie. O. 9 godzin.
Dobrze, drodzy państwo. Wyruszamy. Ile?
9.
Now I ain't saying she a gold digger, but she ain't messing with no broke, broke. Now I ain't saying she a gold digger, but she ain't messing with no broke, broke.
Przerwa na bułeczki.
To się wydaje teraz takie git, że damy radę.
Cutie the bomb, met her at a beauty salon with a baby Louis Vuitton under her underarm. She said, I could tell you rock, I could tell by your charm. Far as girls, you got a flock, I could tell by your charm.
Na razie jest okej. Nie ma tragedii.
I wanna dance in the lights. I wanna rock your body. I wanna go for a ride. Hop in the music and rock your body right.
Come on, come on, rock that body.
Rock your body.
Rock that body. Come on, come on, rock that body. Rock that body. Come on, come on, rock that body.
Rock your body.
Rock that body. Come on.
Uciekam od niego. Już mam go dość. Nie chcę z nim iść. Pamiętajcie, banan to świetne źródło potasu. Także jedzcie banany.
A co potas robi, Tymuś?
Co?
Co potas robi?
Potas?
Mhm.
Potas odpowiada za...
I co ja robię tu?
Co ty tutaj robisz?
12 ciężkich, szczerozłotych koron moją głowę zdobi. Jest tyle różnych dróg.
Co ty tutaj robisz?
Kolejny piękny marmurowy pomnik koło domu stoi. Już każdy powiedział to, co wiedział. 3 razy wysłuchał dobrze mnie. Wszyscy zgadzają się ze sobą.
Pa, kamyk wygląda jak ziemniak.
Schizofrenia level 10.
Tutaj robisz?
Są takie rzeczy, że nikt nie zaprzeczy. Po co tu się głowić? Z daleka słychać szum.
Co ty tutaj robisz?
Dla wielkich oraz osłów, by się rzucić z mostu, no i łowić. Już każdy powiedział to, co wiedział.
30 kilometr.
3 razy wysłuchał dobrze mnie. Wszyscy zgadzają się ze sobą, a będzie nadal tak, jak jest. I co ja robię tu?
Co ty tutaj robisz?
Mieć te przestrzenie na jedno skinienie wiele wynagrodzi. Nie trzeba tęgich głów.
Ogólnie znaleźliśmy miejsce do spania. Będziemy sobie rozkładać namiot przy rzeczce i będzie cudownie.
Nie będzie.
Dobrze, drodzy Państwo, pierwszy dzień jest za nami. Przeszliśmy 42 km, jesteśmy aktualnie w Dynowie. Za sobą mam namiot, w którym jest Bartuś.
Zaraz wyjdę.
Mówi, że zaraz wyjdzie.
Słyszeli.
Mamy już zaplanowane, co robimy jutro.
Mamy?
Bartosz pyta się, czy ma... Tak, mamy. No, ma... Co?
Nic nie mówiłem, schizofreniku.
Jutro idziemy do Sanoka. Tak? Się odmienia?
Tak.
No, tak. Co? Będziemy szli kolejne pewnie jakieś 10 godzin. Wychodzimy z samego rana. I w ostatni dzień, w trzeci dzień, postanowiliśmy z racji niedostępności... Co? Co mówiłeś? Co mówiłeś?
Nic nie mówiłem. Śmieję się z ciebie po prostu.
Postanowiliśmy z racji niedostępności... Czekaj. Postanowiliśmy z racji niedostępności transportu powrotnego. Dlaczego się śmiejesz?
Przestań to powtarzać.
<laughs> Przestań.
No to ty przestań.
Zamknij się. Postanowiliśmy, iż w trzeci dzień wstaniemy też z samego rana i o 8 mamy krótki pociąg z Sanoka do Uherców? Tak. I z Uherców normalnie sobie spacerkiem idziemy nad Solinę, żeby zaliczyć nasz cel i potem z powrotem z Soliny do Uherców i wracamy pociągiem już do naszych domków.
Kładziemy się spać. Tylko tyle chciałem powiedzieć. Także
To nie był dobry pomysł, żeby to został.
dobranoc, słodziaki. Widzimy się jutro rano.
Dzień dobry. Jest 5 rano. Wstaliśmy. Jest zimno. Będziemy się teraz zbierać.
Dobra, cichutko, cichutko, bo jest cisza nocna.
Będziemy się teraz pakować, zbierać i idziemy dalej. Tak, Bartuś?
Tak, dokładnie tak.
No.
Wow! Wyruszyliśmy. Dzisiaj celem jest Sanok. Nabraliśmy nowych sił.
Tak.
Martwi mnie jedna rzecz, Bartuś.
No.
Martwią mnie te lasy, przez które będziemy przechodzić dzisiaj.
No. A ja bluzy nie mam nawet.
<laughs> Więc mam nadzieję, że nie natrafimy na misie kolorowe.
Misie?
Widziałem, że coś się rusza.
To, co się dzieje, naprawdę nie istnieje, więc nie warto mieć niczego, tylko karmić zmysły. Będzie co ma być, już wiem, że stąd nie zwieje, poczekam i popatrzę, nie cofnę kijem Wisły. Już tylko Kiler, o sobie tylko tyle, wiem co za ile, nie muszę dbać o bilet. Mam wszystko w tyle, są czasem takie chwile, że się nie mylę, choć wcale nie wiem ile.
Sprawdzam cały czas mapy Google i nasz następny przystanek i pokazuje godzina 15. Mija 15 minut i nadal pokazuje godzina 15 i tak na wpół w kółko. Kółko tak! Ja nie wiem, czy wytrzymam psychicznie tutaj, bo to już jest przesada. Przesada. Zaraz zostawię go i ucieknę. O tam, do lasu. Ucieknę i tam rozstawię ten namiot i tam zamieszkam na stałe, bo ja już mam dość. Mam dość, kur...
Chyba udaru dostał. Dobrze się czujesz? Dobrze się czujesz? No nie, tak pytam. Tak.
Świetnie.
Mleczyk, ostatni w tym sezonie.
No nie wiem, czy ostatni.
Jak to? Ostatnia partia.
Ale jest kolejny mleczyk.
Ale to już ostatnia partia. Ostatnia. Potem nie będzie.
A próbowałeś kiedyś takie liście drzewa?
Nie.
Liście drzewa też są bardzo dobre. Zawierają dużo magnezu. O, patrz.
Co tak nagle energię masz?
A?
Co tak nagle energię do mówienia masz?
A?
Przed chwilą nie chciałeś mówić, bo nie chciałeś energii marnować.
A jakie ładne!
Nie zatrzymujmy się co chwilę.
Cukrotki!
Ogólnie, drodzy Państwo, zbaczamy ze szlaku, jaką nam przedstawił wujek Google i powinniśmy iść tutaj prosto, ale idziemy tu w prawo i będziemy szli stricte przez las.
Nie myślałem, że spotkamy słonia prędzej niż niedźwiedzia.
Idziemy sobie dróżką, a tu...
I'm on my way from misery to happiness today. Uh-huh, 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 uh-huh. I'm on my way from misery to happiness today. Uh-huh, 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 uh-huh. I'm on my way to what I want from this world. And years from now, you'll make it to the next world. And everything that you receive up yonder is what you give to me today. I wonder.
A tam coś robią w ogóle, nie wiem, jeżdżą jakimiś tymi. O. Co? To tędy na pewno? Dobra, idziemy, w dupie to mam. Nie będziemy teraz wracać.
No nie. To nie możemy być zauważeni przez nikogo.
No to cichutko. Coś jedzie.
No jak prosto? No to idź prosto, no. Powodzenia. Idź tam, chodźmy tam. Tu, tam jest przejście jakieś. Nic tu nie ma. No tu jest chyba ta droga, którą mamy iść, ale zablokowana.
Jakim cudem jesteśmy nagle tu?
Wujek Google, co ty nam pokazałeś za jakieś trasy? Nie mam nic zasięgu. W dupie mam ten telefon, szczerze. Nie wyszukuję ci? No to super.
Nie no, dalej pokazuję, żeby w prawo, widzisz?
Ja pierdolę. Mnie zaraz. Gdzie ty tu chcesz prosto iść? Niby jesteśmy na tej drodze, ale mamy iść tam.
Nie, czy to jest drzewo?
Niby mamy iść gdzieś tu.
Wolność!
Przeprowadziłem go przez ten las, kuźwa. Znowu byśmy się zgubili, gdyby ten jego GPS... Gdybyśmy się słuchali jego GPS.
Zapraszam.
Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem.
Stary, wiesz, że przeszliśmy całą tą górę, albo tam wcześniej.
No, o matko.
Nie.
Mogę stracić wszystko, mogę zostać sam. Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność.
Wyszliśmy z McDonalda, naładowaliśmy sobie większość rzeczy. O, Bartuś tam za mną z tyłu. Teraz idziemy, skoczymy do apteki, zakupimy parę potrzebnych rzeczy i idziemy nad jeziorko i tam rozłożymy sobie namiot.
Jo, crazy, crazy.
Wow! Widzicie, co za mną jest, drodzy Państwo? Tu jest rzeka San. <laughs> Idziemy się w niej wykąpać. <laughs> Tu. Tak, bo nie mamy gdzie indziej. No. Wykąpaliśmy się. <laughs>
No udało się jakimś cudem.
Wykąpaliśmy się w rzece. Super.
Tego to nikt <laughs> nic nie przebije, nie?
Nie, dzisiejszego dnia.
Kompletnie. To długo takiego dnia nie będzie.
Halo? Dzień dobry.
Panie Jarku, niech się pan nie czai.
No, drodzy Państwo, jesteśmy w namiocie. Jesteśmy w namiocie i będziemy się niedługo kłaść spać.
Wstaliśmy, moi drodzy. Teraz szybko będziemy składać wszystkie rzeczy, pakować się i wyruszamy na dworzec w Sanoku. Jedziemy prosto na Uherce i z Uherców 3 godzinki i jesteśmy nad Soliną. Ale obawiam się, że może być ciężko z powodu wszystkich odcisków, jakie mamy po tych 2 dniach, bo ja ledwo chodzę, ja utykam na dwie nogi. Ała.
When you were here before, couldn't look you in the eye. You're just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so very special. But I'm a creep. I'm a widow.
Dojechaliśmy do Uherców. Mamy 12 km do przejścia, czyli tak 3 godzinki i będziemy już na miejscu.
I wanna have control. I want a perfect body. I want a perfect soul. I want you to notice
Dobry. Idziemy dalej. W sensie stoimy teraz. Jesteśmy na przystanku. Zatrzymaliśmy się, żeby odpocząć chwilkę. <clears throat> 2 minuty i ruszamy dalej. No co no. Godzinka jeszcze została. I jesteśmy na miejscu.
whatever you want. You're so very special.
Chyba jesteśmy.
Bartuś! Tam jest! Jeszcze kawałek! I będziemy.
Jeszcze tylko pół godzinki.
Jeszcze ty.
<laughs> O tu, tą kolejką będziemy jechać. Tam co jeżdżą wagoniki. Jak się z tym czujesz?
Jesteśmy niegrzeczni.
Że przeszliśmy ponad 100 km w 3 dni?
Hali na wakacje wszyscy nasi podopieczni, gdy nie ma w domu dzieci, to jesteśmy niegrzeczni.
No i nie odpowiedział.
Prawie, prawie na górze. Idziemy skrótem.
W dużej sali duży stół, a przy nim gości tłum. Gospodarz spięty w pół, pije łyką szklane. Cisza, chciałbym to znieść, jak można to na cześć ojczyzny, w której wieść przyszło życie nasze.
Mamy bilety. Idziemy się przejechać. Siedzimy w gondoli. Let's go. Let's go!
O Boże, a to będzie szybkie teraz.
Co? Drzwi się zamknę. O kurde, przyspieszamy! Yo!
Nie.
Oh shit!
Ale fajnie.
O.